Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Tomasz Słodki, a w studiu witam także bardzo serdecznie moją gościnę. Dzień dobry, Beata Krudkopad-Szaturska.
Dzień dobry. Dzień dobry Tomku, witam Państwa.
Bardzo mi miło. Właścicielka Akademii Rozwoju Absolwent oraz założycielka Fundacji Europejskie Centrum Zapobiegania Wypalenia Zawodowemu. I dzisiaj właśnie o fundacji będziemy troszkę rozmawiali. Ten moment, kiedy założyłaś fundację, to był?
To zupełnie niedawno. Fundacja tak naprawdę cały czas jest jeszcze, w, może nie w fazie przygotowań, bo ona jest przygotowana, ale w trakcie rejestracji, jeśli chodzi o K R S. Natomiast tak czy inaczej mamy już pierwsze działania zakończone sukcesem, <laughs> bo już tak mogę powiedzieć. I już w tej chwili wiem, że to jest fundacja o europejskim zasięgu, bo już takie mamy kontakty. Po, po prostu wypalenie zawodowe jest tak nieprawdopodobnie ważnym problemem społecznym, że wszędzie, gdzie tylko się pojawię i, i zaczynam o tym mówić, to wszyscy mówią, chcę do tego dołączyć.
I fundacja zajmuje się właśnie wypaleniem zawodowym.
Fundacja zajmuje się tak naprawdę zapobieganiem wypaleniu zawodowemu.
Czyli jeszcze przed, zanim się wypalimy, już możemy zacząć jakoś przygotowywać się do tego, że gdzieś tam kiedyś może nam energia opaść.
Tak. Tak, nie wiem, czy lubisz kryminały.
Bardzo lubię. Może nie Agatę Christie, ale na przykład bardzo lubię um, Paula, nie pamiętam jak się nazywa, ale uwielbiam jego kryminały.
Nie wiem, czy znasz taki... No właśnie <laughs> chciałam. Mhm. Pozwolisz na półsekundową, jednosekundową, trzydziestosekundową dygresję. Jest taki kryminał Agaty Christie, który się nazywa Godzina Zero. I tam autorka nas przekonuje, że na zbrodnię trzeba patrzeć nie w momencie, kiedy ona się pojawia, tylko, czyli już popełnione morderstwo, tylko wtedy, kiedy pojawia się w umyśle mordercy. Godzina zero. I godzina zero to będzie też temat naszej konferencji, bo my się chcemy przyjrzeć tej drodze pracownika od momentu, kiedy z entuzjazmem przychodzi do pracy, do dnia, w którym się wypalił. Co się dzieje po drodze do tej godziny zero?
Co się dzieje?
No właśnie. Wypalenie zawodowe jest takim aspektem, takim problemem wielopłaszczyznowym i wieloaspektowym, ponieważ czynników powodujących wypalenie zawodowe jest całe mnóstwo, z wielu nie zdajemy sobie sprawy. Nasze badania, bo prowadzimy badania naukowe, pokazują, że blisko osiemdziesiąt procent Polaków przynajmniej raz na swojej ścieżce zawodowej doświadczyło wypalenia zawodowego. A tych powodów i przyczyn jest wiele. To może być nuda, to może być nadmierne obciążenie obowiązkami, to może być brak satysfakcji z pracy, to może być brak pasji, brak identyfikacji z wartościami pracodawcy. Naprawdę tych momentów wypalenia, czy też czynników powodujących wypalenie zawodowe jest całe mnóstwo.
No to co można zrobić w takim razie? Ja mam swój sposób na to, to znaczy jak na przykład y, Przy, przyciska mnie za mocno to studio, to zamykam je na kilka miesięcy i ruszam w świat.
A jaki? Mhm.
E, oczywiście muszę zarobić pieniądze wcześniej na to, żeby później móc ten świat ruszyć, ale takie cztery miesiące restartu w mojej głowie powoduje to, że później wracam ze zdwojoną energią.
Mhm. Mhm. I to jest świetny pomysł, ponieważ rzeczywiście podróże same w sobie są takim czynnikiem, który zapobiega wypaleniu zawodowemu, ale tak naprawdę chodzi o pasję. Ludzie, którzy mają pasję, nie tylko błyszczą wewnętrznie, <laughs> tak, takim światłem wewnętrznym, ale też faktycznie nie poddają się temu wypaleniu zawodowemu, bo mają odskocznię. Ty jesteś w cudownej sytuacji, masz własny biznes, możesz sobie pozwolić na cztery miesiące.
No właśnie, ale nie wszyscy tak mają, bo są też pracownicy, którzy są uzależnieni od tego, kiedy dostaną urlop, no i od tych dwudziestu jeden lub dwudziestu czterech dni w roku.
Tak. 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 I dlatego namawiamy pracodawców, żeby wdrażali takie programy, takie systemy, takie narzędzia, które po prostu zapobiegną wypaleniu zawodowemu, bo one istnieją. To nie jest tak, że my musimy je wymyślić. One po prostu są, tylko są zapomniane, trochę zakurzone, trochę je trzeba odświeżyć, bo rzeczywiście świat się <laughs> zmienia, tak, to truizm, ale świat się zmienia, oczekiwania się zmieniają i tym się zajmuje fundacja. To znaczy z jednej strony edukujemy pracodawców, mówimy im, że to jest nieekonomiczne usuwać człowieka, który się wypalił zawodowo, a z drugiej strony pokazujemy, jakie systemy może wdrożyć, żeby ten pracownik się nie wypalił.
A jak można wesprzeć fundację?
Na wiele różnych sposobów. Oczywiście Fundacja Europejskie Centrum Zapobiegania Wypaleniu Zawodowemu nie prowadzi działalności gospodarczej. My nie zarabiamy na tym. Ta fundacja, ja ją powołałam z potrzeby serca. Ja sama kiedyś wyszłam z korporacji totalnie wypalona zawodowo i wiem, co to znaczy. Wiem, że osoba wypalona zawodowo to nie jest tylko taki problem, wiesz, a nie podoba mi się moja robota, tylko to jest, tak, to jest naprawdę poważny problem. Ludzie wypaleni zawodowo przychodzą do domu i cały dom choruje. Ale wracając do twojego pytania, jak można wesprzeć? Oczywiście poprzez składki członkowskie, poprzez wszelkiego rodzaju darowizm, darowizny, <laughs> przepraszam, udziały w naszych konferencjach. No, prowadzimy cały szereg różnych działań.
To gdzie znajdziemy więcej informacji?
Na naszej stronie internetowej, oczywiście zapobieganie <laughs> wypaleniu zawodowemu, serdecznie zapraszam. Proszę też kontaktujcie się bezpośrednio ze mną. Można to zrobić przez Facebook, przez Messenger, czy poprzez stronę fundacji.
Czy jeśli wypalimy się zawodowo, to możemy wrócić na te dobre tory, jeśli już dojdzie do tego wypalenia?
Tak, tak, jak najbardziej i tutaj też wspieramy. Ja mam stałą współpracę z różnymi firmami, coachami, psychologami, z całą siecią specjalistów. I jeśli już doszło do tego nieszczęśliwego przypadku, że ktoś wypalił się zawodowo, to oczywiście pomożemy.
I spowodujemy, że osoba znów będzie pełna entuzjazmu, pasji i będzie mogła z satysfakcją realizować swoje życie zawodowe.
No i o tym wszystkim, proszę Państwa, opowiadała moja gościni Beata Krudkopad-Szaturska, właścicielka firmy Akademia Rozwoju Absolwent oraz założycielka Fundacji Europejskie Centrum Zapobiegania Wypaleniu Zawodowemu. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję, Tomku.
Ja nazywam się Tomasz Słodki.
Dziękuję Państwu.
Do usłyszenia, do zobaczenia.